Cześć rybeńki, tu Akwamaryna. Łapcie kawusie lub herbatkę, bo zaczynamy. Mam dla Was nową serię. Będę pokazywać Wam w formie podobnej do top dziesięć najciekawsze parcele lub najciekawszych simów z galerii The Sims cztery. Kocham zagłębiać się w galerię, bo jest ona pełna niesamowitych rzeczy. Dlatego postanowiłam, że będzie to moją serią i razem znajdziemy coś ciekawego. Autorzy i nazwy parceli będą się wyświetlać w lewym dolnym rogu. Także kochani, lecimy z tematem. Domek Hobbita. Fani Tolkiena pewnie świetnie kojarzą ten domek, bo jest to zdecydowanie jedna z najbardziej charakterystycznych filmowych budowli. Bag End, bo tak nazywa się ten rodzaj zabudowy, to dom Bilba i Froda Bagginsów, których losy i przygody mogliśmy zobaczyć na wielkim ekranie w trylogii Hobbita oraz trylogii Władcy Pierścieni. Muszę przyznać, że autor na pewno się bardzo napracował i zrobiło to naprawdę na mnie ogromne wrażenie. Gdyby wasz sim był Hobbitem, zamieszkalibyście w takiej chatce? Titanic. Titanic to słynny brytyjski transatlantyk, który w tysiąc dziewięćset dwunastym roku wypłynął na swój dziewiczy rejs i niestety zderzył się z górą lodową, po czym zatonął. Chyba wszyscy znamy tę przerażającą historię i również piękny film z Kate Winslet oraz Leonardem DiCaprio w roli głównej. Przed wami naprawdę pięknie wykonany statek i powiem wam szczerze, że gdy patrzę na tego simowego Titanica, to aż mi jest przykro, że nie ma takich dużych statków w grze, bo te łodzie ze Sulani są fajne, ale jakby chociaż twórcy dali nam coś większego, jak na przykład jachty, to już by było naprawdę cudownie. Ten Titanic wygląda naprawdę niesamowicie. Jest wnętrze jednym z piękniejszych, jakie kiedykolwiek widziałam, jeśli chodzi o tego typu budowle, a w ogóle te detale. Słuchajcie, to jest naprawdę mistrzowska robota. I mimo tego, że naprawdę mam dobry komputer, to tutaj jest już ciężko. Obraz, chyba sami możecie zauważyć, że troszkę ścina. To jest naprawdę, że tak powiem, ogromny plik. Autor zadbał naprawdę o detale, szczegóły, wszystko. Także moi drodzy, jeśli wasz komputer jest na to gotowy, to wydaje mi się, że naprawdę tu możecie przeżyć jedną z lepszych rozgrywek. Hogwart. Czy mamy tu fanów Harry'ego Pottera? Bo ja już w tym roku ponownie obejrzałam wszystkie części i seria o młodych czarodziejach jest jedną z moich ulubionych, dlatego nie mogło zabraknąć tu ich szkoły. Jak pewnie większość z was wie, Hogwart to magiczna szkoła, gdzie czarodzieje pozyskiwali wiedzę na temat eliksirów, zaklęć i innych cudownych magicznych rzeczy. Ta szkoła jest naprawdę ogromna i jestem pełna podziwu dla autora, że miał cierpliwość, aby stworzyć coś tak dużego i że zadbał jeszcze o szczegóły. Naprawdę brawa dla tej osoby. Tu jest podobna sytuacja jak z Titanikiem. Gra szaleje. To też jest kolejny ciężki plik, ale nie dziwmy się, że jest to wielki plik, dlatego że autor naprawdę odwalił kawał dobrej roboty i zadbał o wiele detali. Także kochani, naprawdę doceńmy tę robotę. A sama parcela naprawdę prezentuje się świetnie.
Szkoła czarownic. No, pozostajemy jeszcze w klimacie magii, ale tutaj nieco mroczniejszej. Prawdziwy dom znajduje się w historycznej dzielnicy Garden District w Nowym Orleanie i sam budynek również kiedyś był szkołą, ale nie tą dla czarownic. Dwór jest aktualnie prywatną rezydencją, którą można wynająć na specjalne okazje. To tyle, jeśli chodzi o prawdziwy budynek. Ta szkoła pochodzi z serialu American Horror Story i jest naprawdę świetnie odwzorowana. Gdy tylko pojawiła mi się w galerii, od razu wiedziałam, że jest to budynek z trzeciego sezonu. Więc jeśli lubicie nieco mroczniejsze historyjki, ale w jasnych i przejrzystych wnętrzach, to śmiało, ta willa czeka na was. Sama kiedyś oglądałam ten serial i uważam, że jest naprawdę bardzo dobry, jednak aktualnie wolę nieco lżejsze tematy. Sezon trzeci był jednym z moich ulubionych i pamiętam prawie każde miejsce w tym domu w serialu, także miło zobaczyć to w simowym świecie. A wy, kochani, oglądaliście American Horror Story? Jeśli tak, to napiszcie mi, który sezon jest waszym ulubionym, bo ja zdecydowanie najmilej wspominam sezon trzeci. Domek Flinstonów. Flintstonowie to jedna z popularniejszych rodzinek. W świecie bajek i filmów to właśnie oni zamieszkiwali czasy prehistoryczne. Jest to sympatyczna rodzinka, która mieszkała w sprytnie ułożonym domu z kamiennych płyt. I mimo tego, że surowce, z których wykonano ich mieszkanko, nie są typowymi budulcami dla gry The Sims cztery, to autorowi tej parceli najwidoczniej to w ogóle nie przeszkadzało. Ten rodzaj parceli zdecydowanie najlepiej będzie się prezentować w mieście, jakim jest Oaza Zdrój. No przecież tylko tam mamy taki naprawdę dobrze wyglądający pustynny klimat. Sama marzyłam o tym, aby zbudować taki domek, ale to może kiedyś. Na razie nie pozostaje nam nic innego, jak tylko po prostu popodziwiać sobie to cudo. Kochani, chciałam wam tylko podziękować za tysiąc subskrypcji. Lecimy po więcej, więc subskrybujcie mój kanał, by być ze mną na bieżąco. A jeżeli podoba wam się ten materiał, to zostawcie mi przynajmniej ze sześćdziesiąt łapek w górze. Lecimy dalej. Domek SpongeBoba. Kto ananasowy pod wodą ma dom? <laughs> Oczywiście nie kto inny jak SpongeBob Kanciastoporty. I domku tej sympatycznej gąbki nie może w tym zestawieniu zabraknąć. Prawdziwy domek SpongeBoba leżał na dnie morskiego zakątka o nazwie Bikini Dolne. No, trzeba przyznać, że nazwa robi tu furorę. Sam rodzaj tej zabudowy jest mega ciekawy i inspirujący. Zbudowaliście kiedyś coś na wzór jakiegoś warzywa lub owocu? Bo ja myślę, że to jest naprawdę nie lada wyzwanie. I kto wie, może kiedyś się go podejmę? Rezydencja Addamsów. Czarny humor, groteskowa komedia to zdecydowanie znaki charakterystyczne dla rodziny Addamsów. To kolejna popularna rodzinka, która zaskarbiła sobie sympatię widzów czarnym humorem, ale również ich ponurą posiadłością. Rezydencja Addamsów posiada naprawdę wielu zwolenników i trzeba przyznać, że ten dom skrywa wiele tajemnic. I choć nie miałabym śmiałości przejść się po prawdziwej rezydencji, to tą w Simsach nieraz bardzo chętnie odwiedzę. Jest naprawdę zrobiona na bardzo wysokim poziomie A klimat, który jest zachowany w rodzinie Addamsów, został naprawdę pięknie przeniesiony tutaj do gry. Ta parcela dosłownie odzwierciedla rezydencję Addamsów z filmu z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I powiem wam tak szczerze, że naprawdę musiałam szczękę z podłogi zbierać, jak zwróciłam uwagę na kilka charakterystycznych detali. Najbardziej powaliło mnie sekretne przejście do skarbca wraz z kanałami w piwnicy. To właśnie tam Gomez i Fester płynęli łódką, dosłownie pod swoją rezydencją, a wchodziło się tam poprzez regał na książki. Po prostu petarda. Tak fachowej roboty jeszcze nigdy nie widziałam. Cmentarz też jest cudownie odwzorowany. Powiem wam tak, skończę w tym miejscu, bo mogłabym o tej parceli mówić, tak samo jak o tym filmie. To by zajęło na dzień dzisiejszy pierwsze miejsce, jakbym jakikolwiek ranking robiła. Apartament Carrie Bradshaw. Cztery przyjaciółki, modne stroje, Nowy Jork, czyli seks w wielkim mieście. Mamy tutaj do czynienia z jednym z najpopularniejszych mieszkań. Carrie Bradshaw to znana modna blond felietonistka, która zamieszkiwała uroczy apartament idealny dla nowojorskiej singielki. Jej nieruchomość to jedna z najbardziej charakterystycznych rzeczy w serialu, jak i również w świecie filmowym. Warto dodać, że w prawdziwym życiu mieszkanie jest wynajmowane, a schody wejściowe do nieruchomości są ciągle odwiedzane przez tłumy turystów. Chodząc sobie simem przez to mieszkanko, czuję się naprawdę zadowolona. Uwielbiałam ten serial, dalej uwielbiam, bo ma naprawdę fajny klimat. Co prawda, jest to kino dla dorosłych, ale mówi też również o pięknych przyjaźniach i relacjach, w tym całym miejskim zgiełku i pośpiechu. Sama nawet kiedyś odwzorowałam to mieszkanko, ale była to moja nieudolna próba, dlatego że jeszcze wtedy nie posiadałam pełnej kolekcji. Oczywiście znajdziecie to w galerii, ale myślę, że pora zrobić lepszy apartament Carrie Bradshaw. Apartament Moniki. Skoro jesteśmy już w temacie najpopularniejszych apartamentów, to zdecydowanie nie może tutaj zabraknąć apartamentu Moniki z popularnego serialu Przyjaciele. To właśnie to mieszkanko z tym charakterystycznym salonem, z aneksem kuchennym było najczęstszym miejscem spotkań głównych bohaterów. W serialu Monika była głównym właścicielem tego apartamentu, a przez dłuższy okres czasu wraz z nią pomieszkiwała Rachel. Tak czy siak, jeśli chcecie poczuć klimat tego serialu, to myślę, że to właśnie jest idealne mieszkanie dla Was. Encanto. Ostatnia, bo już dziesiąta budowla, to piękny, magiczny dom ze filmu Disneya. La Casita jest zaczarowaną nieruchomością, w której żyją i mieszkają główni bohaterowie filmu, nasze magiczne encanto. Można powiedzieć, że jest ona w pewnym stopniu magicznym bytem, który współgra wraz z mieszkańcami. I dla tych, co jeszcze filmu nie widzieli, ten dom to zwykły, kolorowy budynek. Choćby piękny, to dalej zwykły. Jednak ci, co mają już za sobą premierę, wiedzą doskonale, jakie tajemnice skrywa ten niesamowity dom. Dajcie znać jeszcze, jakie następne parcele chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku tej serii. Pochwalcie się w komentarzach, czy wy kiedykolwiek zbudowaliście coś z filmu lub serialu. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć, pa!